To już jest, proszę Państwa, godzina 6:19. Naprawdę należy wstawać z porankiem Radia Republika, zwłaszcza że mówimy o rzeczach ważnych. A pierwszy gość dzisiejszego poranka, pani Aleksandra Fedorska, Radio Debata, publicystka zajmująca się sprawami niemieckimi. Dzień dobry, pani redaktor.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie o poranku w Poznaniu jeszcze ciemno.
W Poznaniu jeszcze ciemno, to zdaje się z poznańskiego gdzieś pochodziła rodzina jednego z dziadków Angeli Merkel.
Tutaj też. Ta sama strefa czasowa.
No właśnie, czy powinniśmy przejmować się wypowiedziami pani kanclerz?
Oho.
Przypomnijmy, to jest wypowiedź dla jakiegoś niszowego, lewicowego portalu węgierskiego. Ona tam zawędrowała w związku z promocją węgierskiego wydania swoich wspomnień. Notabene spotkała się też z Viktorem Orbanem, który się bardzo ładnie do niej uśmiechał. No i w wywiadzie dla tego portalu różne tam rzeczy naopowiadała. Potem streszczając to dla niemieckiej publiczności, tabloid Bild, który za panią kanclerz nie przepada, nieco podkręcił i zrobiła się w Polsce, trochę też w Niemczech, afera, że pani kanclerz obwinia Polskę i kraje bałtyckie, że to właściwie my się przyczyniliśmy do wybuchu wojny, a ona tak strasznie chciała pokoju. Różni polscy politycy się oburzają. Pani redaktor, z pani punktu widzenia, czy powinniśmy przejmować się tym, co opowiada emerytowana pani kanclerz, czy powinniśmy uznać, że ona po prostu za przeproszeniem bredzi?
Przejmować się nie, no bo ona już politycznie nie ma większego znaczenia, ma jednak przełożenie na opinię publiczną, no bo ta wypowiedź znalazła się piórem Juliana Röpke, a propos, to jest ten dziennikarz, który zajmuje się wojną na Ukrainie od samego początku, to jest bardzo znany dziennikarz w kontekście właśnie tych wydarzeń wojennych. W ogóle bardzo często odwiedza on Polskę, bardzo tak Poland friendly powiedziałabym. I on to streścił, tak jak pan słusznie powiedział, i zostało to opublikowane wczoraj o 2:00 w nocy, że właściwie budzący się Berlin miał to u siebie na biurku. Zaskakująca gra medialna. Przejmować się Angelą Merkel nie musimy, ale musimy zareagować, ponieważ nie może stać się normą, że takie wypowiedzi krążą w gronie opinii publicznej. Mamy w związku z Nord Stream 2 i tak, i tak mnóstwo niepokojących działań Niemiec. I ta wisienka medialna, z którą mamy teraz do czynienia, ona nam absolutnie teraz nie jest potrzebna i musimy takie rzeczy ukrócić, aby, broń ci Boże, na dłuższą metę Niemcom się nie udało, aby zreinterpretować historię wokół Nord Stream 2. No bo takie są chyba próby. Ja chciałabym Państwu zwrócić uwagę na to, jak wygląda sytuacja wokół Manueli Schwesig. To jest właśnie ta polityk, a propos socjaldemokratka, więc ona nie jest z partii Merkel, ale ona, pani Angeli Merkel, całkiem niedawno, parę dni temu, przekazała nawet order.
I ta pani, jej się wiedzie bardzo dobrze, jest premier landową i ona oczywiście ma też dalsze ambicje polityczne, mimo tego, co zrobiła. Obecnie jest to 50-letnia kobieta w najlepszym wieku właśnie na ścieżkę i sukces polityczny.
Na ordery.
I tu na przekazywanie orderów. I tu jest cała wierchuszka polityków, niegdyś świetnie związanych właśnie z Gerhardem Schröderem. Takim politykiem jest na przykład Lars Klingbeil. Kolejka jest całkiem długa do wielkich karier, ale plamy, które wtedy związane z Nord Streamem na nich ciążą, są im teraz po prostu ciężarem i oni by się chcieli tego pozbyć.
No, czy na pewno ciężarem, pani redaktor?
Więc
No bo właśnie Niemcy, żądając wydania Wołodymyra Z. podejrzewanego o wysadzenie gazociągu Nord Stream 2, jest swojego rodzaju sygnałem, no, o co jest podejrzewane? O zniszczenie infrastruktury krytycznej Niemiec, tak? Czyli bronią Nord Streamu jako tego swojego projektu kluczowego dla ich gospodarki. No tak można przeczytać między wierszami. Tymczasem polski sąd postanowił wczoraj o przedłużeniu o 40 dni aresztu dla Wołodymyra Z. Obrońca Wołodymyra Z, polska prokuratura, wnioskując o przedłużenie aresztu, wskazała prawną dopuszczalność wydania go stronie niemieckiej. Tak mówi.
tak to wygląda. Na to niemiecka prasa od razu interpretuje tak, że na razie nie dojdzie do ekstradycji. Oni są dalecy od jakiegoś hura. To jest we wszystkich gazetach właściwie tak przekazane.
Czyli dla nich to jest po prostu opóźnienie, tak? O 40 dni, tak jest to czytane.
Tak.
No ale jaki sygnał ze strony Niemiec?
Opóźnienie, ale
Czy rzeczywiście legitymizacja Nord Stream 2 jest tu również dla pani wyraźna, widoczna?
na razie chodzi o to, aby zreinterpretować to, co się wydarzyło. Trzeba znaleźć winnego. I widać, że jako winny wskazana jest Ukraina przy pomocy Polski. Jest to oczywiście fałszywa interpretacja, to jest oczywiste, ale jest ona na korzyść Niemiec, bo ona wtedy daje Niemcom inny wachlarz działań ze sprawcy, z tego kraju, który finansuje tą wojnę. Oni nagle stają się także na polu międzynarodowym tą ofiarą sabotażu, a sabotażystą, terrorystą, no i także podżegaczem wojennym, bo tak te słowa pani Merkel tak wybrzmiały. Podżegaczem wojennym są oczywiście ci upiorni Polacy, których nie można brać na serio, no bo zobaczcie, cały czas tylko szaleją.
Taka jest próba Niemiec. Czy ona się międzynarodowo uda? Ja wątpię. Ja wątpię, czy takie metody, no szczególnie teraz też z Trumpem, czy to się może udać. A reszta Europy, drodzy Państwo, wydaje się tą sprawą nie interesować. Spojrzałam sobie na właśnie, Francja jest zajęta sobą, inne państwa mają naprawdę całkowicie inne kłopoty w znacznie innych tematach, więc nie wiem, czy Niemcy nie tutaj tej reinterpretacji, czy nie pomylili się co do momentu, gdzie oni to przeprowadzają, bo ten moment jest niekorzystny na świecie, bo ta po prostu informacja, ona się nie przebija na świecie. Świat się zajmuje czymś innym. Powoli już wszyscy mają też tych Niemców dosyć.
Świat się zajmuje czymś innym, świat zajmuje się też problemami ekonomicznymi szeroko pojętego Zachodu.
To też jest widoczne.
Komisja Europejska miała otrzymać list od Włoch i Niemiec, od rządów włoskich i niemieckich, dotyczący tego, że oba te kraje, oba te rządy domagają się znacznej, radykalnej i natychmiastowej korekty unijnej polityki gospodarczej. Tu oczywiście chodzi przede wszystkim o losy przemysłu motoryzacyjnego. To i Włochy, i Niemcy, jak wiadomo, to są motoryzacyjne potęgi. Włochy może trochę już przeszło, ale jednak przemysły motoryzacyjne obu tych krajów są bardzo silne i dla nich ważne. Czy zgodnie z takim podejściem, że jednak w Europie przede wszystkim liczą się rządy, a nie komisja, to jest jakiś sygnał do korekty kursu, jeśli chodzi o wymagania Zielonego Ładu, czy to tylko taki jeden z licznych dokumentów, tam cała masa listów ciągle krąży i to nie ma żadnego znaczenia?
Takie przeciąganie liny między państwami członkowskimi a jakby centralą, to znaczy Brukselą, no to widzimy właściwie przez cały czas. W każdym ważnym temacie wspaniałym przykładem jest na przykład teraz ten budżet, który znalazł się, prawda, w takiej pułapce, ślepej ścieżce, bo tam nic nie posuwa się do przodu. Państwa członkowskie mówią nie, ten budżet jest za wielki, za drogi, nie zapłacimy za to. Więc jest bardzo wiele tematów, między innymi właśnie rozwój gospodarczy i tutaj samochody. Moim zdaniem kraje członkowskie są po prostu bliżej swoich obywateli i doskonale wiedzą, że trzeba cofnąć. Trzeba cofnąć tą całą politykę klimatyczną. W Niemczech jest to już mówione otwarcie. Bardzo interesujący artykuł Marion Horn, to jest redaktor naczelna właśnie Bilda. Nasz Bild tutaj, ta gazeta wychodzi naprawdę na pierwszy plan.
Bild nam dzisiaj sprzyja, tak, w naszych rozmowach o Niemczech.
Tak, i ona zatytułowała swój epochalny, można powiedzieć, tekst tym, że właśnie dla przyszłych generacji, to jest troszkę gra słów z tą organizacją Ostatnie Pokolenie, taka gra słów, że następne pokolenia Aby one mogły przeżyć gospodarczo, musimy cofnąć politykę klimatyczną. Musimy się jej pozbyć, bo inaczej przyszłe pokolenia nie przeżyją.
Ale to jeszcze pytanie, jeśli pani pozwoli, o ten niemiecki kontekst, no bo rząd Merza zapowiadał, że to będzie jesień reform, ofensywa gospodarcza. Zdaje się, że sądząc po sondażach opinii publicznej w Niemczech, opinia publiczna u naszych zachodnich sąsiadów za bardzo w te reformy i ich skutek nie wierzy.
Tak, bo ta koalicja z SPD ma poważne problemy. Oni nawet w tematach podstawowych, jak teraz ten projekt ustawy o tej dobrowolnej służbie wojskowej, oni się cały czas kłócą. Przecież oni potrzebowali całe miesiące, żeby przedyskutować projekt nawet wdrożenia paktu migracyjnego. Więc to jest bardzo trudna koalicja. Ona ma swoje wewnętrzne problemy. Teraz przed paroma dniami, właśnie przez weekend, siedzieli razem, żeby jakoś się ze sobą pogodzić. Prawdopodobnie to nie zaowocowało. Jest mnóstwo problemów.
Weekend to za mało. <laughs> No właśnie.
<laughs> Dla nich będzie to bardzo, bardzo trudne. Tak, Merz nie wypada w tym wszystkim dobrze w polityce wewnętrznej, dlatego chwyta się tej całej polityki międzynarodowej. Tam udaje mocnego polityka, bo wewnątrz mu to po prostu nie działa. AfD prześcignęła go bardzo mocno już w sondażach. Nie mówimy o jednym punkcie procentowym, tylko o trzech. 70% respondentów uważa, że po prostu Friedrich Merz ich rozczarował, że on rządzi źle. A z drugiej strony w takich też badaniach opinii publicznej coraz wyżej plasuje się przecież pani Alice Weidel, to jest właśnie szefowa AfD. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W przyszłym roku mamy kolejne wybory landowe. Jeśli gdzieś uda się AfD, żeby przejąć rząd, to właściwie jest to krzyżyk nad Merzem.
To może być również krzyżyk nad dotychczasowym niemieckim systemem politycznym. Dlatego właśnie cały czas śledzimy, proszę Państwa, sytuację polityczną u naszych zachodnich sąsiadów. A o tym wszystkim w poranku Radia Republika mówiła pani redaktor Aleksandra Fedorska, Radio Debata. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy, dobrego dnia.
Dziękuję Państwu.